Cześć! Zgodnie z wcześniejszymi zapowiedziami włoski producent właśnie zaktualizował swoje portfolio o nowe pojazdy, tak by wizualnie wpasowywały się w kanon nadany przez najnowszą Alfę Romeo Tonale. Po prawie siedmiu latach obecności na rynku przed Wami zmodernizowane modele Giulia i Stelvio. Zanim jednak przejdę do omówienia nowych modeli, przypomnijmy sobie, jak przedstawiały się poprzednie generacje. Alfa Romeo Giulia, Alfa Romeo Stelvio. A teraz przechodzimy do nowości. Nowe pojazdy rozpoznacie z całą pewnością bardzo szybko. Przyjrzyjmy się, na czym polegają zmiany. Z przodu pojazdy na pierwszy rzut oka wyróżniają się zastosowanymi zupełnie nowymi reflektorami matrycowymi Full L E D z dynamicznymi kierunkowskazami. Wnętrze reflektorów zostało wypełnione charakterystycznym potrójnym motywem świetlnym tak, by upodobnić obydwa pojazdy do modelu Tonale. Duży plus za pojawienie się technologii matrycowej. Z całą pewnością zagwarantuje ona dużo lepsze oświetlenie drogi przy podróżowaniu w nocy. Brawo Alfa! Ponadto proszę zwróćcie uwagę, że osłona chłodnicy, na której zostało umieszczone logo, jak również dolne wloty powietrza otrzymały nowy wzór wypełnienia. Patrząc na pojazd z boku, tutaj nie odnajdziemy żadnych zmian. Jako ciekawostka, w odświeżonych modelach nie pojawiają się nawet nowe wzory felg, czy też nowe kolory nadwozia. Szkoda. Przyjrzyjmy się na pojazdy z tyłu. Nowa Giulia otrzymała teraz tylne lampy ze szkła z przeźroczystym wykończeniem. Z kolei Stelvio wyróżnia się nowymi kloszami z przyciemnionego szkła z dodatkowym błyszczącym czarnym wykończeniem. I jak? Przyznacie rację, że zmiany stylistyczne są jednak subtelne i nie ma tutaj mowy o jakiejkolwiek rewolucji, a bardziej ewolucji. We wnętrzu pojazdów największą zmianą, która rzuca się od razu w oczy, są nowe cyfrowe zegary. Przyszedł w końcu ten czas, gdzie analogowe wskaźniki zostały zastąpione przez nowy cyfrowy ekran wykonany w technologii T F T o przekątnej wynoszącej dwanaście i trzy dziesiąte cala. Według zapewnień producenta ekran ten charakteryzuje się bardzo wysoką rozdzielczością wyświetlania. Ponadto do wyboru otrzymujemy trzy schematy o nazwie Heritage, Evolve i Relax, prezentujące różne style wyświetlanych informacji i zegarów. Warto również wspomnieć, że w nowej Giulii i Stelvio dostępna jest technologia N F T. Technologia ta została zapoczątkowana w modelu Tonale, a dziś dostępna w całej gamie. Opiera się ona na koncepcji blockchain card, czyli poufnego i niemodyfikowalnego zapisu głównych informacji na temat pojazdu. Za zgodą użytkownika N F T generuje certyfikat, w którym zapisane są dane dotyczące całej eksploatacji pojazdu. Powyższy certyfikat może zostać wykorzystany jako potwierdzenie, że pojazd był w odpowiedni sposób serwisowany i utrzymywany.
Ma to niewątpliwie duży wpływ na jego wartość rezydualną w przyszłości. Na rynku wtórnym pojazdów certyfikat N F T może być traktowany jako dodatkowe źródło wiarygodnych informacji. Pod maską nowej Giulii i Stelvio odnajdziemy podstawowy silnik wysokoprężny o mocy stu sześćdziesięciu koni mechanicznych. W tej wersji napęd przenoszony jest na tylne koła. Mocniejsza odmiana silnika wysokoprężnego będzie dysponowała mocą dwustu dziesięciu koni mechanicznych i napędem na obie osie. Ponadto w ofercie znalazł się również silnik benzynowy o mocy dwustu osiemdziesięciu koni mechanicznych z napędem na cztery koła. Nowe pojazdy będą oferowane w wersjach wyposażenia o nazwie Super, Sprint, T I i Veloce. Ponadto pojawi się również specjalna wersja Competizione, która będzie ograniczona czasowo. Wyróżniać się będzie ona przede wszystkim szarym lakierem nadwozia o nazwie Moonlight i czarnymi błyszczącymi detalami. Pojawią się również zaciski hamulcowe polakierowane w kolorze czerwonym czy przyciemnione szyby tylne, boczne i tylna. Niewątpliwie sportowy wygląd pojazdu zostanie podkreślony przez duże dwudziestojednocalowe aluminiowe felgi. Z kolei we wnętrzu pojawi się system audio uznanej marki Harman Kardon oraz fotele z przeszyciami w kolorze czerwonym. Standardowo wersja Competizione wyposażona jest w zawieszenie Alfa Active Suspension. Na nową Giulię i Stelvio musimy jeszcze chwilę poczekać, ponieważ w salonach pojazdy pojawią się w lutym dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Napiszcie proszę w komentarzu, co sądzicie o odświeżonych modelach. Czy zaaplikowane zmiany wyjdą marce na korzyść? Chętnie poznam Wasze zdanie. W materiale przedstawiłem Wam pierwsze spojrzenie na nowe modele włoskiego producenta. Niebawem poznamy również pełną specyfikację, ceny i wiele więcej. Zatem jeśli nie chcecie przegapić kolejnych materiałów, już teraz koniecznie zasubskrybujcie kanał i kliknijcie dzwoneczek. Do zobaczenia niebawem. Cześć!